Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall.
Ech, znowu wyjechał. I to na calutki tydzień. Na pocieszenie zostawił nową zabawkę, Toyotę, którą przywiózł ostatnio z Japonii. No cóż. Powinnam się tym na razie zadowolić. Ostatnio dobrze się bawiliśmy. Pokazał mi ciekawe miejsce. Spotkaliśmy wielkie bagienko zamiast plaży. Można było zniknąć w nim i nikt by nas nie znalazł. Hehe. To było dobre. Wisieliśmy na skarpie, a raczej na jej trawiastym dywaniku, a pod nami szumiało morze. Sky, o mało co by się znalazł w oceanie. Byłaby przymusowa kąpiel. No i trzeba by było ściągać dźwig, zamiast łodzi rybackiej, do połowu auta. Widok na fale błyskające w słońcu i w oddali zarośnięte drzewami Oahu był wspaniały. A miły powiew bryzy oceanicznej chłodził wnętrze naszych aut. Taka wycieczka wzmaga apetyt. Gdy dojechaliśmy do klubu, kochany kucharz, na nasz widok, od razu zaserwował wspaniałe potrawy, i to podwójne dania. Był zachwycony, jak pochłanialiśmy w mig każde podane danie. Kilka niesamowitych chwil zostało w pamięci. Czas na przejażdżkę nowym autkiem.
Ech. Dziś nikt nie ma czasu z klubowiczów. Będę sama. Może kogoś spotkam po drodze. Chyba wybiorę się na zachodnią część wyspy. Pojeżdżę po bocznych drogach. Zawsze pędzimy główną, wzdłuż wybrzeża. Będzie tym razem odmiana. Ciekawe to auto. Nieduże, trochę ciasne, ale dość szybkie. No i zdejmowany dach. Super. Bez klimy, w sam raz. Chyba widziałam kosę. Może mi się zdawało. A jednak nie. To on. A co to za wynalazek? Nawet jeździ. Muszę to zobaczyć.
Cześć ono.
Cześć Kosa.
Jedź za mną.
Ciekawy pojazd. Chyba idealny na tor na wyspie Forda. A cóż to za wehikuł? Trochę rurek, silnik, koła. Nieźle.
No wiesz. Sam składałem. Dziś nareszcie chyba skończyłem. Można przeprowadzić pierwszą jazdę próbną.
To dobrze trafiłam.
Właśnie. Już zamówiłem lawetę. Myślałem o torze Oahu. Ale wystarczy wyspa Forda. Mniej gapiów.
Świetnie. Mam kamerę. Przyczepię ją na zderzaku. Będzie sprawozdanko z jazdy.
Ja też mam. Zamocuję w kokpicie. Jest już laweta.
Pojadę za nią. Czeka nas kawałek drogi.
Strasznie trzęsło w tej lawecie.
Nie ma to, jak w swoim autku.
No tak. Dobra, zrobimy rundkę. Zobaczymy, co jest warte te auto.
Nie stwierdziłem żadnych nieprawidłowości mechanicznych. Silnik ładnie pracował, biegi bez problemów chodziły.
Ja też nie zauważyłam żadnych nieprawidłowości. Ale będziemy musieli jeszcze przejrzeć filmy.
Jasne. Sprawdzę jeszcze czujniki. Jak dobrze pójdzie, zrobię homologację.
Po tym wszystkim, będziesz mógł je składać i sprzedawać.
No nie. O tym nie pomyślałem.
Gold, always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in 'cause you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.